Ależ piękne podanie Messiego. Proszę, jakie ładne podanie Xabiego. Neymar. Fabregas. Xavi. Precyzyjne podanie. Świetna obrona. Gabi. Duran. No, ucieka obroń. Broni, ale piłka w grze. Xavi. Nieporozumienie i strata piłki. Diego. Spójrzmy, bo warto, przy piłce jeden z najlepszych rozgrywających. Diego. Udane podanie. To może być bramka. Nie ma bramki.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Barca rozpocznie grę od własnej bramki. Fabregas inteligentnie to odczytał. Przerwana akcja, mogło być groźnie. David Villa. Iago. Przy piłce Reyes. Ładnie po skrzydle. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Podał ją. Jest okazja. Nie ma gola. Ciekawe, jak rozegra Atletico Madryt ten rzut rożny. Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Ryzykownie, ale udanie. Celnie, dobrze. Czy to wykorzysta? Za szybko stracili. I Atletico Madryt od rzutu z autu. David Villa teraz.
Ma wolne pole, no zdecyduje się na centrę. Świetna sygnalizacja i mamy przerwaną akcję. Spalony. Messi. No bez wątpienia wiele obiecuje sobie po jego dzisiejszym występie. Zobaczymy, co nam pokaże.
Dzięki spektakularnym zagraniom koledzy z pomocy mają spore pole manewru.
No brawo, świetne wyjście z wodem. Udane podanie. Ale strata. Ryzykowna, ale udana interwencja. Oddał piłkę. David Villa. Neymar. Skutecznie dograł do kolegi. Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował. Po pierwszej części remis bezbramkowy. Minęła pierwsza połowa, jak tak dalej pójdzie, to drugą będą komentowali sami.
Mówisz o tym, że zaśniesz?
Przed nami kolejne 45 minut. Przypomnę, że wciąż bez bramek.
Bez bramek, bez wrażeń i właściwie bez jakiegokolwiek uczucia, że jesteśmy na piłkarskim meczu.
Iniesta. Perea. W ostatniej chwili przejęli. Diego. Turan. Z tego podania może być bramka. Jest gol! Długo kazali nam czekać, by zobaczyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Przecież mamy już drugą połowę. Xavi. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Diego. Thiago. Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle.
Iniesta. No i piłkę przejmie Xavi. Turan. Nie tak dawno stadion Camp Nou obchodził swoje 50-lecie.
I pewnie niewielu kibiców pamięta, bowiem to było dawno, 24 września 1956 roku, to wtedy grał z Barceloną. To była reprezentacja Warszawy składająca się głównie z zawodników Legii Warszawa.
Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Mat bardzo udanie zablokował ten strzał. David Villa. Ładnie wymieniają podania. Ależ pięknie grają piłką. Diego. Przekazał piłkę partnerowi. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Aut na wysokości pola karnego. Atletico Madryt przed szansą. Prowadzą i trener teraz daje pograć zawodnikowi z ławki. Ach, kapitalne podanie. Dobra gra obronna. Puyol. Pedro. Znakomicie w tempo. No, może centrować w pole karne. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Owszem, wybili, ale tylko na moment odetchnęli. Znowu rywale atakują. Broń. Kto pierwszy przejmie tę piłkę?
Po raz kolejny bramkarz wychodzi obronną ręką z niezwykłej sytuacji.
Świetnie interweniował na skrzydle, przejął piłkę. Iniesta. Piłka chodzi jak po sznurku. Ależ podanie, jeśli to wykorzystają. Odbił piłkę. Ach, może być groźnie. Tak, ten gol w ostatnich minutach pozwala im wrócić do gry. Cały czas go chwaliliśmy, ale teraz nie miał nic do powiedzenia.
Ale to jest bramka niespodzianka. Bronił naprawdę w tym meczu znakomicie. Warto zobaczyć, jak kapitalnie skoczył i uderzył piłkę głową. Bramkarz nie miał najmniejszych szans na reakcję.
Gabi.
Była okazja, szkoda, że ją zmarnowałeś. Atletico przed szansą na zwycięstwo. Rzut rożny w ostatnich sekundach tego spotkania. Nie ma zwycięzców. 90 minut za nami i wciąż remis.